Cześć!
Cześć.
Tak jak zapowiadaliśmy we wcześniejszym filmie, wybraliśmy się na Dolny Śląsk. Jak zwykle zatrzymaliśmy się u naszych serdecznych przyjaciół, Kasi i Adama. Jedną z wypraw, jaką żeśmy podjęli, była wyprawa na kolejny szczyt z korony Gór Polski.
Śnieżnik.
Śnieżnik. W tym celu wybraliśmy się do Kletna.
W Kletnie jest w ogóle fajna baza wypadowa, jest duży, duży parking. Możecie pójść sobie albo na Śnieżnik, albo do kopalni uranu.
Najlepsze jest to, że tam w ogóle są dwa parkingi. Jeden parking jest większy, a dosłownie 30 metrów wcześniej jest parking mniejszy, który jest o połowę tańszy. Z czego to wynika? Może dlatego, że jest o połowę mniejszy, nie wiem. No ale dobra, zatrzymaliśmy się na parkingu. Parking jest oznaczony na mapach jako parking do jaskini Niedźwiedziej. Stamtąd przemierzamy kawałek drogą asfaltową. Po drodze oczywiście mijając stragany z jakimiś głupimi zabawkami typu miecze, nie miecze. Jak idziecie z dziećmi, to jest w ogóle przekichana sprawa.
Wcale nie głupimi, bo ładne kamyczki też mają.
No ładnie, kamyczki.
Weźmiesz mi?
To tak, z Minecrafta, tak?
Minecrafta.
Chłopcy, idziemy w górę, nie będziemy tego nosić.
Jak będziemy wracali, to się zastanowię.
Dobra.
Ale zrobisz mi 10 Allahów.
Czyli?
Allahów. O panie mój, o panie mój. Co ty na to?
Dobra.
Stópki całuję, nie? I tym podobne.
Dokładnie. O panie mój! To ja dla ciebie tu chodzę. Po prostu... I to przed kamerami.
Wulkan emocji i ciepła.
Sławek jest tak ciepłym ojcem, jest tak kochanym faterem, że wszystkie familoki na Śląsku to widzą.
Solidarność plemników.
Nie, stwierdzam fakt.
Tyle. Mm-mm.
Stwierdzam fakt.
Wiesz, że on sobie to nagrał i teraz jak ja mu coś będę zarzucała, to on sobie będzie to puszczał.
Wiem, bo kiedyś złapałem Kaśkę na dyktafonie na czymś i przy każdej z przewce kłótni to puszczałem. Przez jakiś czas, a potem mam się telefon. No ale to wiem, o czym mówisz. Tak też bym tak zrobił.
Ale co do samej trasy, co tam w ogóle popełniliśmy jeden zasadniczy błąd, będąc pod schroniskiem, który doprowadził tak naprawdę do rozdzielenia się trwałego grupy. W czym popełniliśmy błąd, to dowiecie się troszkę później. Na razie wróćmy do samego początku. Po drodze mijamy między innymi fontannę, niezwykle uroczą.
No, fontanna jakaś.
Ty bunkier.
Gdzie fontanna?
Tu, widzicie.
Nie wchodźcie tam.
Nie, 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 Kuba, chodź.
Kuba! Chodź.
A, fontanna tutaj.
O Boże.
O!
Winter Fresher.
Tylko się mgła.
O!
Może do ochłodzenia się.
Fontanna. Widziałem pierwszy.
Wydaje mi się, że tak, że wchodzi z gór chłodnicy.
Chyba to ja
Teraz nagrywacie.
Nagrywam się. No wrócił się na pewno.
Zamoczyłem rękę.
O nie.
To jest woda źródlana się okazuje.
O!
Ale już samo prowadzenie szlaku poniekąd wyprowadziło nas z równowagi, dlatego że zaraz po minięciu, ja bym to tak nazwał, słupków informacyjnych, prawda, o jaskini niedźwiedziej,
Mhm.
szlak prowadzi w lewo w las. Nie, żółtym szlakiem.
A tu jest żółty?
Tak.
Okej. Jest, dobra.
Tam jest żółty.
No i z racji tego, że myśmy stwierdzili, że no idziemy zgodnie ze szlakiem.
O, my sobie pójdziemy na obiad. <laughs>
Co tam, Kosu?
A nic. Leci kabarecik. Poszliśmy w ten las, to nie dość, że nas wyprowadził pod jaskinię niedźwiedzią, to jeszcze przez plac zabaw dla dzieci.
No, chłopaki mieli używanie, oni się cieszyli.
I tak naprawdę zrobiliśmy kółko, co no nie było dla nas. No.
Specjalnie tędy puszczałem.
No.
Ja, straciliśmy z 15 minut na to. 15 minut?
Nie, bo tam wiesz, ten asfalt to tam kurde się kręci bardzo, wiesz?
Jak to było troszkę niżej, dwa zakręty.
No to nie wiem. A walić ich.
My poszliśmy tą stroną.
Śnieżnik. No tutaj.
No. Bo nie dość, że poszliśmy w bok, to jeszcze wy zobaczyliście plac zabaw i to kolejne minuty już poszły się chyba.
No jakie straty macie?
Dokładnie.
Co?
Straciliśmy właśnie 15 minut na chodzenie.
Ej. Oj tam, oj tam.
A mogliśmy prosto iść.
Dokładnie.
Także zdecydowanie lepiej pójść po prostu drogą asfaltową cały czas i następnie wejść na szlak tak naprawdę na wysokości jaskini Niedźwiedziej.
Mhm.
Samo wejście przez las. Pamiętam, jak Adam wspominał, że wejście do schroniska jest w miarę spoko, a od schroniska na śnieżnik jest troszkę gorzej.
Na śnieżnik już niekoniecznie.
No szczerze powiedziawszy, troszkę bym z tym polemizował, ale to może troszkę później też. Sama wyprawa przez las jest może nie tyle trudna technicznie, jak na pewno wymagająca kondycyjnie.
Kondycyjnie. Mhm.
Jest to bardzo długi odcinek takiego średniego wzniesienia, prawda?
Mhm.
Ale z racji tego, że idzie się przez las jeszcze, tak jak na przykład właśnie w tym roku, wysokie temperatury,
No, w lesie była duża wilgotność, szło się ciężko.
w lesie duża wilgotność, co powodowało po prostu no większe zmęczenie, szybsze niedotlenianie organizmu.
Prosta.
Ej, trzy osoby dorosłe, trzy osoby...
Maniek, proszę cię. Przypomnij sobie Radziejową czy Mogielicę. Przypomnij sobie Wołowca. Babią.
Mogielica była trudna z powodu, że ogólnie.
Tu nie ma borów.
Był ten. Jest jagodnik.
Ale bardzo mało. I małe.
No teraz już jest, wiesz, po zawodach.
To było bardzo źle to z borówkami.
Dobra, kreta.
Było bardzo dużo, dużo tych.
No.
Tych,
Mhm.
To by była w sumie wyprawa przez las. Kroków 10 tysięcy? No to sympatycznie.
Czyli norma wyrobiona, mogę wracać.
Nie. Bo wczoraj zrobiłaś mniej.
Proszę?
Trzeba wczorajszy dzień nadrobić.
Jak podejście?
Skojarzyłam, tak jak ci mówiłam, skojarzyłam się z podejściem na Grzesia, ale bardzo ładne jest.
O.
I nie czarujmy się.
Prosta droga dla mamusi.
Mimo zmęczenia tęskniłam za tym jak cholera.
No tak. W ogóle dochodzimy do rozwidlenia szlaków. To jest około kilometra, niecałego kilometra przed schroniskiem.
Mhm.
Tam już idzie się dość, dość, dość przyjemnie. No.
Później jest właściwie płaska droga, może nie do końca asfaltowa, ale idzie się naprawdę spokojnie.
Akurat teraz w ogóle trzeba było uważać na maszyny budowlane, ponieważ
Remontują.
remontują
Coś przy schronisku.
Nie, wieżę.
Wieżę na Śnieżniku.
Wieżę na Śnieżniku. Później wam to właśnie pokażemy na filmie. Po dotarciu na podschronisko padła decyzja, że no, rozdzielimy się z tego prostego powodu, że Agnieszka już nie czuła się na siłach, żeby iść dalej. Jeszcze właśnie w szczególności po informacji od Adama, że no, wyjście od schroniska jest znacznie trudniejsze niż dojście do tego schroniska. Postanowiliśmy się rozdzielić.
Rozdzielić.
Agnieszka została z Adamem przy schronisku, przy stoliku, a ja z chłopakami, czyli z Maksem, z Kubą i z Mikołajem, udaliśmy się na Śnieżnik.
Śnieżnik.
Wtedy jeszcze w ogóle myśleliśmy, że wejdziemy na wieżę, prawda? No bo jednak wieża na pewno w jakimś stopniu poprawia widoczność. Z tego, co czytaliśmy na opisach, no nie udało się zweryfikować, ponieważ no, wieża niestety była zamknięta. Ponoć z tej wieży, jak jest dobra przejrzystość, no teraz jest lipna przejrzystość, to widać Wrocław.
Wrocław.
No.
Robi wrażenie.
Robi wrażenie. Dokładnie.
Czekaj, Wrocław jest stąd ile kilometrów?
Ponad 100 kilometrów. Widoczność całkiem, całkiem spora. Po dotarciu na szczyt, w ogóle ciekawa sprawa, według informacji na internecie, przynajmniej większość stron, jakie podaje, Śnieżnik ma 1425 metrów. Ale żeby było zabawniej, według polskiej tablicy Śnieżnik ma 1426 metrów. A na domiar wszystkiego tablica w języku czeskim informuje cię, że jesteś na wysokości 1424 metry.
Może rośnie. <laughs> Trzeba obliczyć średnią i podzielić przez 3.
Co tam robicie?
Także trzy różne wysokości według internetu 1425, według polskiej miary 1426, a według czeskiej 1424. Będąc na tym samym poziomie, bo tam najlepsze jest to, że nawet tak w pewnym momencie zacząłem analizować, może gdzieś ta tabliczka, nie wiem, polska jest na jakiejś dodatkowej, nie wiem, usypanej z kamieni górce.
No nie, 2 metrów się nie dopatrzyłem, ale no może stąd właśnie ta wysokość 1425 metrów po prostu ktoś wziął i uśrednił, no, żeby było pośrodku między jedną a drugą wysokością wskazaną na tablicach informacyjnych.
Ja ci mówię, trzeba wyciągnąć średnią.
Udało nam się okrążyć całą wieżę dookoła, mimo remontu. Mogliśmy podziwiać okoliczne krajobrazy i podjęliśmy decyzję o tym, że schodzimy, prawda? Jeszcze kwestia jest taka, że tam w ogóle musisz się przygotować na to, że nie ma tam zasięgu internetu. Niby łączy się w pewnym momencie z roamingiem, ale ten roaming po prostu nie działa. Zaczęliśmy schodzić w dół. Po drodze jeszcze spotkaliśmy szybkiego turystę, który na rowerze zjeżdżał w dół. No, dość sprawnie mu to szło. A także właśnie maszyny budowlane, które wąskimi szlakami wyruszały i woziły towary pod wieżę.
Lećcie na bok, panowie. Chodźcie. Cześć. Auta.
Super.
Zadowolony?
Tak, już mi lepiej.
Dotarliśmy pod schronisko. No i ku naszemu zdziwieniu, znaczy mojemu zdziwieniu i chłopców, Agnieszki i Adama nie było w miejscu rozstania.
Co, ich nie ma? To co, oni sobie jaja robią?
No i tu się zrobił problem, bo nie ma zasięgu, zadzwonić się nie możemy. Sprawdziłem kilka miejsc i podjęliśmy z chłopakami decyzję, że schodzimy na parking do auta. Po dotarciu na parking, a tak jeszcze wracając może do samego zejścia, powiem wam tak, wyjście pod schronisko zajęło nam jakieś 2 godziny, ale zejście to już tylko 50 minut. Także całkiem, całkiem szybko się schodzi. W momencie, jak dotarliśmy już na parking, to w ogóle się wtedy dopiero doszedł SMS do Agnieszki i dowiedzieliśmy się, że oni są pod schroniskiem i Adam ruszył w naszą stronę na Śnieżnik.
I takim zbiegiem okoliczności śnieżnik zdobyli wszyscy oprócz mnie.
No. A w czym polegał błąd? <clears throat> Bo do tego byśmy się właśnie jeszcze chcieli odnieść. Po zejściu pod schronisko, z racji tego, że nie mogliśmy ich znaleźć, no podjęliśmy decyzję, prawda, że schodzimy, ponieważ dla nas, dla mnie przynajmniej logiczne było to, że jeśli ktoś zostaje, prawda, w danym miejscu, to albo kontynuuje, znaczy albo czeka w wyznaczonym miejscu na resztę grupy, która będzie schodziła i razem schodzimy, lub ewentualnie udaje się w dół. Ze względu na to, że są w terenie górskim, prawda, no najbezpieczniej jest zejść w dół. Z kolei według teorii Adama i Agnieszki, no logicznym było to, że jeśli ich nie ma w danym miejscu, to znaczy, że gdzieś odeszli, zaraz wrócą. No i tu właśnie było to nieporozumienie.
No, dlatego, że myśmy poszli kawałeczek w bok porobić zdjęcia.
Tak. I tak im zeszło na tych zdjęciach, że no, przez moment, kiedy myśmy byli, prawda, pod tym schroniskiem, to było około 10 minut. Nie znaleźliśmy ich ani w schronisku, ani wokół schroniska, tam przy stolikach. Więc no podjęliśmy decyzję, że schodzimy. No, na tym kończymy.
Ale za to powrót wam zajął 50 minut w dół.
No tak, a Agnieszka z Adamem zeszli w pół godziny. To już, nie wiem, to już jest po prostu kosmos całkowity.
Niecałe.
Dobra. Na tą chwilę zrobimy sobie krótką przerwę w nagrywaniu filmów, dlatego że przygotowujemy dla Was materiał z naszego objazdu wokół Polski. Ciekawa wyprawa, zrobione prawie 4,5 tysiąca kilometrów, czteroosobowa rodzina w kombi. <laughs> Także
<laughs> Z kolanami pod brodą.
będzie się działo. Dobra, kończymy w takim razie. Zapraszamy Was już serdecznie na następny film.
I do zobaczenia.
I do zobaczenia. Trzymajcie się.
Hej, hej.
Cześć.